Siemanko widzowie. Wreszcie jest odcinek ze Supermarketa Simulatora. Ja teraz, no... Nie wiecie, co ja przeżyłem, jak próbowałem to nagrać. Więc nagrywało mi się to, ale kurde, kliknąłem jakiś klawisz, mi się to całe nagranie skasowało. I tu w tym filmie dokupiłem tą część. Um, I odblokowałem licencję na wodę i no, takie produkty, no te cheese, jajka, mleko, herbata, kawa. No więc sobie już tu wykładamy towary na półki. I kupiłem też, um, w sumie to ja potem um, muszę kupić też olej, bo nie wystarczy mi go. No muszę w ogóle wszystko kupić. A nie, chciałam powiedzieć, że muszę kupić, yy, ogólnie kupiłem olej. Makaron, olej, cukier chyba to jest, albo mąka, nie wiem, chyba mąka, nie, bo cukier już mamy włączony, więc jest mąka. I jeszcze chleb.
O. Możemy otworzyć sklep. E, czy mamy jakieś rachunki do zapłacenia? Wydaje mi się, że raczej nie, ale mogę sprawdzić. E, tak mamy. Trochę nam zeszło z tego konta przez to. Ale czekamy sobie. Dziewiąta. Od, no, w wakacje pewnie się będzie, będę od dziewiątej albo dziesiątej chodzić. No jest, weszedł. Dziękuję panu, pojawił się. Gdyby pan nie wyszedł, to bym tu pewnie czekał do dziesiątej, aż się obudzę. Ciekawe, czy to już jest pora taka wakacyjna tu, że są już wakacje, czy tak jak u nas jest. Ten sam dzień. Gdyby był ten sam dzień, to jeszcze pewnie, ej, może w wakacje dodadzą dzieci do tej gry, to by było fajne. Że tak przychodzą do nas dzieci, bo nie, bo nie wiem, jakieś cukierki. I też cukierki by dodali. Albo lo-, lody, tak, lody. No, jestem dzieckiem, jakby w wakacje będzie, będę dużo na lodach, bo wakacje ciepłe jest. I muszę się jakoś... No, ta mo-, tę mąkę mam za, za, za tanią. No i wykupuję tak szybko. dwadzieścia złotych. Dodam ten olej, to robię takie duże zakupy. Kurde, mogę, muszę teraz podokupywać produktów. Tak one szybko lecą. Dobra. I co jakbyśmy tej pani nakasowali tyle? siedemdziesiąt sześć. A nie da się. Bo to y, siedemdziesiąt sześć. Nie da się. Beka jakby się dało.
Byśmy jej z konta całe pieniądze wypłacili. Wszystko dla mnie. Pięć. Mm. Dwa i trzy. Kurde, te produkty jakoś nam mi tak szalono schodzą. Niech pan poczeka, ja tylko zrobię zakupy. Chleb mamy, to nie mamy. Mamy tego. To i chyba tego też nie mamy. Chyba dobrze wszystko skupiłem. Ju, Boże drogi, jaka koleja. Niech państwo poczeka. No i przyszedł po cukier, coś jak wyłożyłem. No to wszystkiego nie mamy tak naprawdę. Będę musiał chyba w tym dzisiejszym odcinku, poza tym, że zrobię zapasy, że kupię, to to jeszcze będę musiał. Przypnę serdusze, jak ktoś mi napisze w komentarzach na zdrowie. Nie wiem, coś tak mnie bierze, że, że ogólnie to e, na dworze więcej kicham, ale nie wiem, bo nie mam żadnej alergii. Ale coś mnie tak bierze, w domu też kicham, nie wiem. Dobra. Tylko chleb? Ale przynajmniej wyliczony. No ten nie miał wyliczonego. A jeszcze muszę dołożyć. Tylko dwa chleby. A pan zapłacił kartą, dobra.
No co? Wy robicie takie małe zakupy. I zaś mi tam cały towar. No. Ten już trochę większy. A kartą zapłaciła. Jeden grosik. Mogę być winny grosik. O, pięknie wyliczone. Pyk, pyk, pyk. To chyba stały klient. Jak miał wyliczone. Dobra. Pyk, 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 pyk. No co wy przychodzicie? Już mam zamknięte. No wypas ty. Jest, dobra. Jesteśmy na plus? Tak, jesteśmy na plus. E to możemy kupić e, lodówkę. Y, ile taka duża? Stać nas na dużą, ale na dobry początek sobie kupimy małą. E, i jeszcze produkty plus te nowe. W sumie to ja dam po... Dobra, jestem taki bogaty, to mogę dać po dwa jeszcze. Max, dobra. E, to to sobie zapłacimy. No dobra, nie jestem taki bogaty. E, no i pewnie już będę na minusie. E, pyk, pyk. E, tej herbaty nie kupujemy, bo jest za droga. E, no i wszystko mamy z dzisiejszego. No i będę na minusie pewnie. E, dobra. Typ, typowy, jak zamawiasz duży to. Jest, ominął to. E, dobra, pyk sobie z... Tu gdzieś to będzie w rogu. Dobra. E, piękni. A tu jeszcze mamy jakieś takie, to dam na półkę.
E, dobra, cukier. Dlaczego gdy zebrałem cukier, wybrałem na półkę, to zaś mi się trafił cukier. Dobra. E, Okej. Czy już wiemy, czy, co będzie w pudełku obok? Tak. Pięknie by mi to... <clears throat> O, chleb. Tostowy. Woda. Czyli już pierwszy nowy. Damy sobie na... A, jeszcze, dobra, to będzie do zapasu. Dodamy tu. Chleb zaś. Dobra. <clears throat> Dobra, zaraz będę mówił trochę głośniej. E, dobra. Ty, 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 ty. Cukier, okej. Okay. Ser. To damy tu gdzieś. Mleko. To mleko damy pomiędzy. I mm, został nam zapas, więc dajemy sobie. I zostały nam ostatnie paczki, tak naprawdę. Ile ja tego cukru zamówiłem? Dlaczego ja tyle cukru zamówiłem? Po co ja, po co ja zamawiałem tyle tego cukru? Ja mam jedną paczkę i ten cukier mi się nie skończy po prostu. E, jajka bio, okej, fajnie. Na pewno ich jak ktoś kupi. E, dobra, rozłożone. Jeszcze będzie tam cenę trzeba ustawić. E, pyk, olej, to olej będzie na dole. I to ostatnia paczka, zgaduję, że to olej. Tak, widać na klocku.
I te półki już się prezentują lepiej niż te wcześniejsze. I jeszcze tu te ceny. To woda będzie za cztery złote. cztery złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Okej. Fajny profit. Mleko, mleko, mleko jak w Lidlu, czyli promka będzie w kolejnym odcinku. Damy se pięć. <laughs> Nie no, może trochę za dużo dać. Tak jak woda, czyli cztery. <laughs> W kolejnym odcinku będzie tak jak w Lidlu promka po prostu na... Boże, to ser musi być drogi. To będzie cztery... Wszystko będzie cztery dziewięć. Tak. Um. <laughs> Wszystko będzie o tej samej cenie. I jajka, jajka, jajka. Też. Ja tylko muszę tą liczbę. Tu muszę tą liczbę. Dobra, wszystko jest po cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Po prostu się. E, można otwierać chyba już tak. Czekamy. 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 No ile my musimy czekać? Pewnie te, pewnie te rzeczy z lodówki to mi wykupią raz. No, ale jak mi wykupią ten cukier, to przynajmniej mam go zapas. E, proszę cukier kupić, bo mam go nadmiar. Nie wiem jakim to. O, i dziękuję. <laughs> Ale tylko, tylko jeden. What? No i chleb. O, idą, idą, będę A, dobra. Trzeba obniżyć ceny tego. Zrobimy trzy, trzy. Dobra, wszystko damy po trzy. Niech będzie.
No to już jest dobrze. Ej, no nie no, myszka mi się ładowała. Dobra. I jeszcze woda. Touchpada mi się trudno przesuwa. O. Pyk. Mm. Dobra, nie, wiecie co, może widzowie? Może skończmy ten odcinek tak? Bo ja y, muszę naładować sobie po prostu myszkę. Więc... Mm, nara.